Za ponad 53 miliony złotych dzielnica Targówek zakończyła budowę domu komunalnego przy ulicy Odrowąża. W budynku oprócz 156 mieszkań zlokalizowano również przedszkole integracyjne i poradnię psychologiczno-pedagogiczną.
Oddajemy budynek komunalny przy ulicy Odrowąża. Mamy nadzieję, że będzie służył mieszkańcom całej Warszawy, a w szczególności naszej dzielnicy. 156 mieszkań, w tym 8 dla osób z niepełnosprawnością. Do tego będzie w tym budynku poradnia psychologiczno-pedagogiczna i przedszkole.
Inwestycja przy Odrowąża pozwoli nam zmniejszyć listę osób, które oczekują na mieszkania. Mieszkania są dość wysokiego standardu. Myślę, że będą mieszkańcy zadowoleni.
W przedszkolu integracyjnym umieszczonym na parterze budynku znajdzie miejsce 90 dzieci.
Do budynku komunalnego przeniesiemy istniejące już przedszkole. Chcemy rozpocząć nabór w połowie lutego, tak żeby od marca dzieci mogły korzystać z tego obiektu. Kończymy przetarg na zakup mebli i mamy nadzieję, że przedszkole będzie służyło najmłodszym mieszkańcom naszej dzielnicy.